Niemcy skomentowali najnowszy ruch Tuska. Wywołuje zamieszanie. Sporym echem odbiły się słowa Donalda Tuska w sprawie polityki migracyjnej. Obojętnie obok nich nie przeszła niemiecka prasa. Odniosła się do nich, nawiązując do polityki Berlina w tej sprawie. Czytamy o zamieszaniu, jakie ma powodować polski premier. Kiedy premier Donald Tusk objął urząd, niemiecki rząd zaczął mieć nadzieję na zmianę nastrojów w stosunkach polsko-niemieckich. Jednak Niemcy są dla Tuska raczej odstraszającym przykładem, zwłaszcza jeśli chodzi o politykę azylową, napisał dziennik Welt. Portal R N D uważa, że Polska potrzebuje większego wsparcia ze strony europejskich partnerów. Welt zauważył, że Tusk coraz częściej okazuje się krytykiem Niemiec, czy to w kwestii zbrojeń, polityki energetycznej czy migracji. Niemcy są dla niego ostatecznym przykładem polityki migracyjnej, która wymknęła się spod kontroli. Media w Niemczech, Niemcy są dla Tuska odstraszającym przykładem w kwestii polityki azylowej. W tekście przypomniano, że dwunastego października Tusk zapowiedział czasowe, terytorialne zawieszenie prawa do azylu. We wtorek premier przedstawi rządowi swoją nową strategię migracyjną. Zdaniem Welt, Polak realizuje szereg celów. Chce zasadniczo zaostrzyć europejską politykę migracyjną. Źródła w Ministerstwie Spraw Zagranicznych i Ministerstwie Spraw Wewnętrznych w Warszawie potwierdziły to portalowi. Polska będzie dążyć do zmiany ogólnego podejścia na szczeblu U E i w ramach członkostwa w organizacjach międzynarodowych w celu uzupełnienia istniejącego prawa o kwestie bezpieczeństwa, powiedział Welt polski dyplomata. Polski rząd chce również przypomnieć reszcie Europy, że kryzys migracyjny na granicy polsko-białoruskiej jest przypadkiem wojny hybrydowej, zauważył portal. Co więcej, zapowiedź Tuska należy rozumieć jako reakcję na niemieckie kontrole graniczne i ewentualne zawracanie imigrantów zgodnie z regulacjami dublińskimi, czytamy. Z kolei portal sieci redakcji regionalnych R N D napisał w komentarzu do zapowiedzi polskiego premiera, że w zeszłym roku wielu przyjaciół idei europejskiej odetchnęło z wielką ulgą, gdy Donald Tusk i jego sojusz partii konserwatywno-liberalnych zastąpił w polskim rządzie prawicowo-populistyczny PiS.
Nareszcie proeuropejska partia na czele Polski. Ale to właśnie Tusk wywołuje teraz zamieszanie, które może spowodować trwałe szkody dla U E. Trzeba zdać sobie sprawę z trudnej sytuacji, w jakiej znalazła się Polska jako kraj sąsiadujący z lojalną wobec Kremla dyktaturą Białorusi, podkreślił portal. Aleksander Łukaszenka, w ścisłej współpracy z Władimirem Putinem, wykorzystuje migrację do Europy jako broń w wojnie hybrydowej mającej na celu destabilizację U E. Rosja i Białoruś przemycają i pchają migrantów do Polski. Nasz sąsiedni kraj, który przyjął wyjątkowo dużą liczbę ukraińskich uchodźców, jest coraz bardziej przytłoczony, czytamy. Zdaniem R N D, Polska nie może zostać z tym sama i potrzebuje jeszcze większego wsparcia ze strony swoich europejskich partnerów. Zawieszenie prawa do azylu, które prawdopodobnie naruszyłoby prawo europejskie, nie jest użytecznym rozwiązaniem. W ten sposób Tusk ryzykowałby nowy, zacięty spór wewnątrz U E. Europa nie byłaby wtedy bardziej stabilna, lecz słabsza i mniej zjednoczona.